Dzień dobry moi kochani. Zapraszam wszystkie strzelczyki na czytanie na marzec 2024. Poproszę o przekaz dla strzelczyków na marzec 2024. Moi kochani, w teraźniejszości fantastyczna energia, wszelkiego rodzaju nowe początki, zwłaszcza jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe, potencjały, możliwości, realizowanie celów, pasji, swoich marzeń, możliwe spotkania, nowe znajomości, jak najbardziej również takie z potencjałem na stałą relację. Jeśli chodzi, kochani, o przyszłość, ktoś będzie zdobywał informacje na jakiś lub na czyjś temat. Uważajcie, kochani, na plotki. I jest tutaj wskazanie, abyście posługiwali się, nie intuicją, tylko zdrowym rozsądkiem, wręcz przeciwnie, zdrowym rozsądkiem i logiką. Tu są również wszelkiego rodzaju szkolenia, kursy, nauka, praca, moi drodzy. W pracy należy przede wszystkim zwrócić uwagę na jakieś tajemnice, na coś, co może być przed Wami ukryte i posługiwać się należy w pracy intuicją dla odmiany. Niektórzy z Was jak najbardziej mogą skorzystać z fachowej pomocy lub z jakiejś zaufanej osoby, z rad od zaufanej osoby. Moi drodzy, miłość, single, co my tutaj mamy? No ktoś tutaj jest, ktoś będzie na Was bardzo zdecydowany lub to Wy na kogoś. Będziecie z kimś wymieniać wiadomości. Tu są spotkania. No ktoś ewidentnie będzie na kogoś bardzo zdecydowany. To również posługiwanie się zdrowym rozsądkiem i logiką. Jakieś szczere rozmowy również mogą mieć miejsce z kimś.
To dla singielków i singielek. Teraz, moi drodzy, miłość para. Cudowna energia, wzajemna miłość, szczera, prawdziwa, pełna wzajemnego wsparcia, zaufania i akceptacji. Przepiękna energia. Rodzina i przyjaciele. Tu będzie potrzeba podjęcia jakiejś decyzji, moi drodzy, odnośnie kogoś z przyjaciół lub rodziny. Moi drodzy, problem. Może mieć miejsce jakaś stagnacja w jakiejś kwestii w waszym życiu i jakiś brak pewności siebie, ale uwaga również na ryzykanctwo wszelkiego rodzaju. I rada, moi drodzy, kreuj swoją rzeczywistość, bądź bardzo pewny siebie. Pamiętaj, że masz wszystkie atrybuty do tego, aby osiągnąć sukces. I poproszę jeszcze o kartę opiekuńczą dla strzelczyków. Energia. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Proszę Was o lajki, komentarze i subskrypcje, gdyż bez tego bardzo trudno prowadzić kanał i pięknie dziękuję za to dotychczasowe. Życzę cudownego marca i do usłyszenia, moi mili.